Cześć! Zanim stworzysz profesjonalny projekt w Revicie, musisz koniecznie wiedzieć, czego unikać. Zobacz najczęstsze błędy, które mogą zepsuć Twój projekt. Po pierwsze, brak organizacji w poziomach. Ustawienie poziomów w Revicie jest pierwszą, najważniejszą rzeczą, kiedy zaczynamy nasz projekt. Brak porządków w poziomach sprawi, że Twój projekt będzie nieczytelny i spowoduje to ogromny chaos podczas robienia projektu. Po drugie, niedostosowane rodziny do Twojego projektu. Zawsze warto używać swoich rodzin, które stworzyliście. Dzięki temu możecie mieć pewność, że Wasz model będzie precyzyjny. Kolejną rzeczą jest ignorowanie View Templates. Bez View Templates ciężko jest utrzymać projekt w porządku. Zastosowanie ich pozwoli Ci na szybsze i bardziej efektywne zarządzanie Twoimi widokami. Rysowanie zamiast modelowania. Revit to nie AutoCAD. Naucz się od samego początku modelowania w trzy D, a Twoje projekty zawsze będą wyglądać precyzyjnie i profesjonalnie. Zachowaj porządek, optymalizuj i używaj właściwych narzędzi, a Twoje projekty zawsze będą wyglądać profesjonalnie, a praca będzie przechodziła gładko. Jeżeli chcesz nauczyć się Revita od podstaw, koniecznie dołącz do naszego kursu.